Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, witam was w kolejnym miksie zdrapkowym, w miksie za pięćdziesiąt złotych i przechodząc do rzeczy, kupiliśmy dwie zdrapki za dziesięć złotych, tak jak widzicie, Lucky siedem siedem siedem, mega pensję, dwie zdrapki extra pensja, yy, dwie zdrapki szczęśliwe linie po trzy złote, dwie zdrapeczki rubinowa, tak mi się podoba ta szata graficzna, mówię, a może jakiegoś rubinka uda nam się trafić, no i dwie zdrapeczki Lucky siedem. Przed drap-, przed drapingiem oczywiście czas na pozdrowienia, a więc serdeczne pozdrowienia dla Ewelina Stus, Marcin Grzesik, Kapi Bary oraz Jakub Falkowski. Trzymajcie za mnie kciuki, wy pozdrowienie oraz wy wszyscy, was wszystkich również pozdrawiam. Od razu sobie lecimy z tym drapingiem, żeby też nie zanudzać, żeby to w mało wiele szybko poszło. Tradycyjnie drapiemy od zdrapek najtańszych do najdroższych. Mam nadzieję, że wynik będzie jakiś chociażby akceptowalny. No i dobra, zaczynamy sobie od Lucky siedem. Jeszcze tak sobie myślę, że przestawię troszeczkę statywik. O, żebyście mieli taki rzut z góry. I przepraszam od razu za te światło, bo niestety, ale jest ciemno dzisiaj. Niestety nie jest słoneczny dzień, także muszę sobie się posiłkować światłem sztucznym. Ok, także drapiemy, znajdź podkowę i wygra dziesięć złotych. Niestety nie mamy, o, tu jest słońce, ale na dworzu nie ma słońca. <laughs> No i nasze wygrywające liczby to dwanaście oraz osiemnaście. A no i na dzisiejszy draping przeznaczam pięćdziesiąt złotych. Nie wiem, czy powiedziałem, czy nie. Wolę powiedzieć dwa razy niż wcale. No także tak jak widzicie, tutaj niestety nie mamy nic, bo nasze wygrywające liczby to nie pokazały tego. Tych liczb oczywiście. No i jedenaście. Także pierwsza zdrapeczka jest pusta. Ok, lecimy sobie z drugą. Myślę, że coś się tutaj skiepściło mi chyba. O. Księżyc, także nie ma nic. No i drapiemy dwadzieścia jeden i dziewiętnaście, czternaście, szesnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, trzydzieści, dwadzieścia osiem i dwadzieścia cztery. Niestety, ale nie mamy nic. No i kolejna zdrapeczka. Chyba ją przyspieszymy. Szczęśliwe linie. Także sobie od razu drapiemy nasze, nasz symbol numer jeden i będziemy sobie tak drapać jak, y, owocową eksplozję. Także przyspieszamy od tego momentu, widzimy się na koniec.
No i okej, moi drodzy, wychodzi na to, że niestety nie mamy nic, się nadrapaliśmy i czy literki kontrolne to potwierdzają? Tak jest, także niestety nie ma w tej zdrapeczce nic. Tyle drapania. Dobra, od razu szybko lecimy sobie z drugą. No i okej, moi drodzy, także w tej zdrapeczce również nic, a się nadrapaliśmy. Okej, no i lecimy teraz ze zdrapeczkami za pięć złotych. Także na pierwszy ogień idzie rubinowa. Nasze wygrywające liczby to trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden oraz piętnaście.
cztery, trzynaście, dwadzieścia cztery, dwa oraz jedenaście. Także tutaj niestety nie mamy nic. Tutaj dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden. Moi drodzy, mamy jakąś wygraną. Proszę bardzo. siedemnaście. Także bez pustej ręki już nie wracamy. czternaście i dwadzieścia siedem. A ta wygrana to pięć złotych. Proszę bardzo. Dobra. I druga zdrapeczka rubinowa. Nasze wygrywające liczby to dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, siedemnaście oraz jeden. Ok. No i drapiemy. szesnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, piętnaście, dwadzieścia trzy, tutaj niestety nic, trzydzieści trzy, osiemnaście, dwadzieścia cztery i dziewiętnaście. Także niestety ta zdrapeczka jest pusta. I na kolejny ogień idzie ekstra pensja. Drapiemy. dwadzieścia pięć, trzynaście, dwadzieścia cztery i trzydzieści jeden to nasze wygrywające liczby. Proszę bardzo. No i lecimy. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, dwanaście, szesnaście, piętnaście. Także niestety tutaj mamy pusto. Ekstra pensja. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, siedemnaście i co? I dziewięć. Także niestety również pusto. Ok. I lecimy sobie z ostatnią zdrapką za pięć złotych, czyli ekstra pensją. Nasze wygrywające liczby to trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć i czternaście. To są nasze wygrywające liczby. dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, siedemnaście i dziewięć. Także niestety tutaj nie mamy nic. No i zobaczymy, co tutaj będzie. Ekstra pensja. trzydzieści cztery, dwanaście i trzynaście. Także niestety w tej zdrapeczce również nic. Jak na razie wynik mamy słaby. Co teraz? Co teraz? Teraz mega pensję cykniemy. O, troszeczkę oddaliłbym może. Chyba nie. Dobra, jest ok. Dobra, także drapiemy sobie mega pensję. Może tutaj będzie ciutkę więcej szczęścia. Trzymajcie za mnie kciuki, bo naprawdę wynik pięć złotych na pięćdziesiąt wydane byłoby słabo. <laughs> Ok, nasze wygrywające liczby to siedemnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć oraz czterdzieści trzy. No i drapiemy. trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, mega pensja, czterdzieści sześć, dwa, czterdzieści dwa, trzydzieści cztery, piętnaście, pięć, dziewięć, trzydzieści dwa, czterdzieści, czterdzieści siedem, dwadzieścia cztery, czterdzieści osiem, czterdzieści cztery, czternaście i ostatnia liczba to dwadzieścia osiem, także niestety mamy pusto. Ech, no i dobra. Bonus drapiemy sobie na koniec. Teraz idzie Lucky siedem siedem siedem. No i drapiemy nasze wygrywające liczby. jedenaście, dziewiętnaście, czterdzieści sześć, czterdzieści trzy oraz dwadzieścia siedem. Proszę bardzo, to są nasze wygrywające liczby. W Lucky siedem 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 nadzieja, także ostatnia szansa, żeby coś wyskrobać z tej zdrapki. dwadzieścia trzy, dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, sześć, piętnaście, trzynaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści pięć, osiemnaście, wszystko obok, <laughs> dwa, dwadzieścia dziewięć, cztery, dwadzieścia siedem, proszę, coś tutaj mamy, czterdzieści siedem, siedemnaście, czterdzieści jeden i ostatnia zdrapeczka to jeden, jeden. Co tu mamy? dziesięć złotych, moi drodzy, dziesięć złotych, a tu cytryna. Cytryna. Okej, moi drodzy, także wynik może nie jest zbyt powalający, bo wygraliśmy zaledwie piętnaście złotych na pięćdziesiąt wydane, czyli słabo, słabo, słabo. No nic, mam nadzieję, że w następnym odcinku pójdzie mi lepiej. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się spodobało, także koniecznie zostawiajcie łapeczki w górę, komentarze. Zachęcam do oglądania kolejnych moich odcinków, a niebawem, niebawem wlatuje jakaś premiera, także zachęcam jeszcze raz do subskrypcji. Hej, cześć i do zobaczenia!